Skoczyli.
B? Easy?
Ja.
Is it sandwich? Sandwich.
Cross będziesz mieć.
Spike down A.
Nice, yeah.
Podchodzą. Co jest?
Enemy remaining.
Nie wiem.
Jett zabija trzy osoby?
Cztery tapy.
Ty!
Ło! O! Siema. Dzisiaj zobaczycie podsumowanie już ostatniego dnia, 5 Days Challenge. No i co, na samym starcie chciałbym wam tylko bardzo podziękować za całe wsparcie, które okazaliście przez ostatnie 5 dni. Było bardzo dużo osób generalnie na streamach, no zresztą zapraszam na streamy. Następny stream chociażby w poniedziałek o godzinie 16. Link macie oczywiście w przypiętym komentarzu. Ja chciałem podziękować, no bo dużo osób wspierało i czy to w komentarzach na YouTubie, czy to właśnie na Twitchu. No i dzisiaj zobaczycie, czy faktycznie tego Immortala się wbić udało. No i napiszcie również, co myślicie o takim challenge'u, bo jeszcze nigdy nie robiłem kontentu w tym stylu. Ja się bawiłem naprawdę, naprawdę dobrze i mam nadzieję, że wam się również podobało. No to co, miłego oglądania. Dobra widzowie, ostatni dzień challenge'a. Zaczynamy. Obecnie ranga D2, 45 punktów, gramy do odciny i zobaczymy, czy wbijemy Immortala, czy nie. Ostatni dzień. Kręć, Kasik, kręć.
Okay, he's not playing like that now. He's playing right close.
Right, right, right.
I'm sorry yet.
Poison's gone.
Oh my god.
It's rafters, rafters.
Dead heaven. Do you have heal? Do you have heal, Sage?
Heaven. Sorry.
Yeah.
Yeah.
Backside.
Spawn? Other heaven? I don't know.
City, city, city.
Po głowie jest.
Low, low, low. 10 HP.
Spike down B.
Nice.
Nice.
Good job.
Right. Viper wall on A.
A stuff, A stuff.
Maybe going heaven.
Yeah.
I can wait for you. Try to wait for you.
Going side.
Race under, race under.
Wygrało to Sage.
One more side, one more side, get side.
Down A.
Good job, guys.
One enemy.
Nice breach, well played. We are the best.
Viper wall on A, no Viper wall.
Okay.
Viper wall now, Viper wall now.
Yeah, I'm coming.
Nice one.
One remaining.
Bot side. Last side as well.
Player Spike down A.
The screens, the screens. Nice. Huge.
Mamy to, mamy to.
Two main.
I'm sorry yet, I'm sorry.
One heaven, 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 last heaven.
Heaven, heaven.
Dev, dev, dev.
Just stick it. Stick it.
GG's.
GG's, GG's, guys.
You guys.
Co ty taki bez humoru dzisiaj?
Bez humoru?
No.
Już się obudziłem po prostu. Full skupienie, tak?
Okej, rozumiem.
Magazynuję siły.
Obity jest 50 ma. Zabijcie go, nie tu.
Gdzie jest drugi?
Nie wiem.
Under the wall one.
Dwoma podobno.
One enemy remaining.
Anno.
Nice, you got it.
Nice, bro.
Sweet.
Dobra, to było dobre.
Yellow one.
Nice.
Can you plant default?
Nice.
Unożować go chciałem.
Tak?
No.
Nie widziałem.
Jak miałem Zigla, to łatwo takiego wynożować. Zużyłeś trzy strzały i taka panika.
no.
A ty jesteś fanem po prostu Nissanów, czy skąd wziąłeś na nickname?
Crash Bandicoot Nsane Trilogy. Ta gierka z Crashem taka.
Nie wiem, która jest z Crash, no wiem tamte gry. Ja to z neta zabrałem, nie? Bo to nie ma co się męczyć.
No ja wiesz, ja sobie myślałem, jaki można nick pod Valo. I tak patrzę, patrzę. Tak sobie tego remaster Crash tam gdzieś wychodził, takie rzeczy i patrzę, o, Nsane Trilogy, fajne. Dobra, wygrał.
Jaki nick sobie dałeś?
Nice.
W CS-ie miałeś w takim razie?
Na Shadow grałem, nick miałem. Shadow.
Nice game.
GG, GG. Za
Ile masz punktów?
80 ileś? 83.
O, prank. <laughs> Long, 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 long!
Oh, I'm locked, I'm locked.
One enemy remaining.
Long, long or short?
Let's go.
Nice. Jeszcze jeden shot?
One enemy remaining.
Nice.
Short, short.
Nic nie widzę, bo się zafleszowałem.
No.
Short.
Well played. Oh, I'm done.
One enemy remaining.
Nice, well played, guys.
Spike down A.
Nice.
Well played.
GG.
Defenders win.
Dobra, trzeci winek pod rząd jest, siedzi. Dobra, siedzi D3, siedzi D3. Yeah, let them, let them, let them.
One enemy remaining.
Nice.
Nice.
Spike down B.
Eco Fraggers.
Nice.
Okay.
Get out of my way. Blinded. See ya.
A ten pik jest giga OP. Oni w ogóle się nie spodziewali, że coś takiego będzie.
To jest! Wyskoczyli.
B? Easy?
Ja.
Easy, sandwich, sandwich.
Cross będziesz mieć.
Spike down A. One enemy remaining.
Nice, yeah, my god. We have the spike here.
<clears throat>
No one, no one in.
Party's over.
I have mid now.
Spike down B.
Ale oni tak grają mid, no.
Minus 51.
Podchodzą. Tu! Weź się mogą.
Spike down A.
Co jest?
One enemy remaining.
Nie wiem.
Że zabija trzy osoby, celując w ciało, ona nawet głowę nie strzeliła.
Walałem mu dał scope'a w locie.
We know what we're doing.
So we can drop bomb.
Stay down.
Czy się już poddali?
No walczą.
Night night. One enemy remaining.
Oho!
Nice. GG widzowie, GG. To był bardzo przyjemny mecz, bardzo przyjemny mecz.
GG.
Będziemy dzisiaj opijać tego Immortala wodą.
Plus 26 dostałem.
Ja 3. On jakiś
Jest za tym, poleć za to.
Nie widziałem.
Jest za tym.
On musi gdzieś być, no. Nie wiem gdzie, no.
She's here.
Behind, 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 one behind, behind you.
Nice 50 there.
One enemy remaining.
Last behind.
Okej, gramy czas, gramy czas. Nice. Reyna na Olu pisze, gdzie jesteś. Why are you throwing, Reyna?
Reyna ma słaby mental, wiesz? Ona jeszcze fafa da, kiedy ci nie było.
We can win this, you know, it's like just beginning. Only Jett is playing in their team. We kill Jett, we win.
Behind.
Get out of my way.
Viper low behind.
Last player standing.
Nie patrzę back.
A, i dostaję plecy.
Spike down A. Last player
Chłopa, łupą wygrał teraz, jakim cudem. Tak trudno było się schować za boksem, zamiast pikować. No. Ile straciłeś?
16. No to 10 na plus po tamtej gierce taki stomp był i tak.
Just play to be. I can play solo, retake.
Okay, bro. Okay, man, okay.
Ale cringe już mnie zjadł.
Bro, what the fuck, bro?
Bro, what is this, man? What is this?
Rich, you smurf on EU, why?
Rich.
Why? Oh, cause I lied before.
No nie, no i Breach poszedł awka.
Ej. Chłopem niewcelowane bieg, nie? Bejtowane, co?
They're pushing you.
Spike down.
Under heaven one more.
Head Molly Phoenix. Najgorsze jakie mam. To co pojeb.
Last player standing.
Oh, and you.
Ulti.
<laughs> Reno, man.
What the fuck have you that, bro?
Reno, you want to leave and play Fortnite with me, man?
Yeah, let's go.
Come, man. This game is
Add me, wait, I will send you my account, my name, okay?
Last player standing.
Oh my god.
Szkoda, że dostajemy
Oh my god.
Boy, GG.
No.
team trzech trolli.
Bye bye.
Ciężko się grało. No.
No szkoda, no taki team jak dostaliśmy, że to nie do wygrania było. No nieważne co zrobiłem. Ludzie trollowali.
Care double door, I don't info.
Watching B, watch double door.
One enemy remaining.
One mid, mid.
Ostatni jest tam na boksie nam idzie. Oczywiście tapka mi daje. Innego.
O, nie tylko tobie. No. No. Aj, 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 zabiłem innego. Tak, ale masz timing, dawaj! Long, long, long!
One enemy remaining.
Tak! Long, long ono jest!
Long, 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 long.
Spike down.
Tak, Damian!
Go yet.
Powodzenia, pozdrawiam.
Inside, inside, inside.
Spike down A.
Dziękuję.
I got the spike.
One behind.
Last player standing.
Behind two, one short, one long.
Thanks for game, guys.
Headshot.
140. Yeah, thanks for trolling, Brimstone, bro. Have a fun life in your... Ale nawet nie, że te mecze były close. To takie ściekowe pojedynki były.
Patrzcie, to ja. A wiecie, narzekacie na tych czatach. Spokojnie.
Blocking sight. One enemy remaining. Flawless.
You're terrible.
Fuck.
Spike down A.
5 seconds heal.
One ramp, one ramp.
One enemy remaining.
Nice.
Nice, guys.
Super, super.
Well played.
Dalej nie.
Okej, za mocny ten robot dla mnie.
Bombayı al, bombayı.
One more, one more B.
Night night.
Normalnie 4 H?
Ta, normalnie. Jak siedzi na respie. Padaszuję i robię ace'a. Dwa. Cztery tapy.
Ty!
One enemy remaining.
Ło! Ło! O, ło! Ależ to był aiming!
Wow.
Ajajaj!
Wow.
Wow!
What the hell?
Co jest?
One enemy remaining.
There you are, little shit.
Defenders win.
Kiedyś. Starych czasów. O! 23 RR dostałem.
Ja też właśnie.
30 seconds left.
Aw, thought you'd try harder.
Widziałeś? Padło na hita za WP. Wiesz dlaczego?
Zawsze wypadła.
Aha, Scream był w teamie, no ta. Scream, Boaster.
Team Liquid Scream? Myśli Fnatic Boaster? Wow.
Anxiety.
Spike planted.
Oops.
Astra ma się mniej, plecy ci robi. Under heaven, I think.
Last player standing.
Obita za site'em.
50 HP.
I shorta biegnie druga.
One enemy remaining.
Short. Nice,
Oh, nice shit.
Mocny gracz, mocny zawodnik.
Stay down. Headshot.
One enemy remaining.
That's spawn.
Nie wiem, ale ktoś to wrzucił. Podawałem drugiego coś. Na szorcie są. Wycofali teraz, są w lobby.
Enemy kill.
I think they will rotate.
Fuck. Enemy remaining.
Where?
Spike. Reload. One enemy remaining.
Go back here.
GG.
Attackers win.
Dobra, jest dycha.
Zdycha.
Chcę was pochrobować, to sobie.
Cieszę się, że zdycha KS.
Więcej entry niż Reina, jak coś, tak tylko powiem. A ja jestem jedną grę do tyłu, więc może być tak, że ty wiesz szybciej niż ja.
No, zdajcie mi mapę jakąś inną. Przecież my gramy dzisiaj tylko Splita i Heavena.
Barrier created.
Nothing aiming.
Spike down. C. One enemy remaining.
Korean Sage?
Spike
Dobra, wierzę w ciebie.
Dobra, wygraliśmy to, nie?
Wierzę w ciebie, ja.
Minus 40. Nice.
O, the timing.
Attackers win.
Nie oddał ten mecz, nie oddał. Nie mogę na enter zrobić ten mecz, tak słabo było. A proszę, no nie Heaven, no i nie Heaven i Split, może nie wiem. Słoneczny Breeze albo nie wiem. Jakie są jeszcze mapy w tej grze, bo zapomniałem. Ascent, to takie istnieje.
TK, ten klip, no.
Match found.
Ja pierdolę, to jest... O co chodzi? O co tu chodzi? Nie rozumiem. Czy w tej grze istnieją jakieś inne mapy?
No i zobacz, no, my gramy dwie mapy, nie?
One is A.
Me to going B, going B. B, B, B.
Are they going B?
Yeah, A side.
Spike planted. One enemy remaining.
No, backside.
Player standing.
Nie, to co to był za ult? Nie wiem. Ale czemu przegrywamy 1 na 3 rundę?
Okay.
Guys, you can't kill or something? I don't know.
Last player standing.
Nie no, są goated.
You should run.
GG. GG. Ile splitów?
Unlucky, udało się.
Ile splitów i heavenów naliczymy?
Naprawdę jestem ciekawy, bo oni takie decyzje podejmowali dobre.
Ty, patrz.
No to po tym ataku.
Powiedzieć ci nasze. Patrz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
No.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Co jest? Raz, dwa, trzy, cztery, siedem, osiem. No, ostatnie 8 rankedów zagraliśmy tylko na splicie i heavenie, czaisz to? Z czego raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć przegraliśmy. To 9. Ostatnie 9 gier zagraliśmy na splicie i heavenie, z czego 6 przegraliśmy. Tak, widzowie. Kończymy challenge na D3 6 punktów. Dzisiejszy dzień dostaliśmy dużo splitów i dużo heavenów. Było blisko, mieliśmy tam chyba D3 60 punktów w pewnym momencie, albo jakieś 50. Bardzo blisko było, żeby wyjść tego immortal. Niestety, ja już więcej nie mam siły grać. Nie podołaliśmy, no ale wydaje mi się, że powtórzymy ten challenge na pewno kiedyś. Nie wiem kiedy, ale na pewno kiedyś powtórzymy. Wydaje mi się, że jakoś na następny sezon na przykład, albo jakoś na wakacje może. No zobaczymy. Ja się mega dobrze bawiłem. I co? Widzimy się w poniedziałek o 16 na transmisji. Dziękuję wszystkim widzom na Twitchu za wspieranie. Dziękuję wszystkim widzom na YouTubie również za oglądanie. No jesteście super. Dajecie mi niesamowicie dużo wsparcia. Niesamowicie dużo wszystkiego i to jest w ogóle coś pięknego, co się dzieje ostatnie 2 lata. Jest mi miło niezmiernie. I dla wszystkich widzów, którzy są obecni dzisiaj, następny stream w poniedziałek od 16, bo ja streamuję codziennie od poniedziałku do piątku o godzinie 16, czasami we wtorki tylko nie ma streamu. Ale tak to codziennie. W następnym tygodniu no life'imy nowym agentem, robimy content, bawimy się. Dzięki, mam nadzieję, że challenge i cała seria wam się podobała. Mam nadzieję, że jesteście ukontentowani, że wam się podobało. Ja się bawiłem przednio. I no zajebiście było, widzowie, no nie ukrywajmy. Widzimy się na streamie w poniedziałek o 16 na YouTubie. Jeżeli chodzi o następny film, to będą patch notesy we wtorek nagrane. I co? Miejmy nadzieję, że dostanę watch party na Mistrzostwa Świata, bo jest szansa, że będziemy razem Mistrzostwa Świata oglądać. Do zobaczenia, do usłyszenia na następnych streamach. Poniedziałek 16 się widzimy. Jesteście super, jesteście najlepsi. Siema. No więc jak widzicie, challenge kończymy na D3, 8 punktów rankingowych. Już pod koniec bardzo mocno psycha siadła, jeszcze tam w pewnym momencie mieliśmy te 50 punktów, było bardzo blisko wbicia Immortala, no ale niestety, no graliśmy około 8-9 godzin w ostatni dzień, w piątek, no i już powoli po tej północy psycha siadła, już nie mieliśmy siły grać dalej, no i niestety, ale nie udało się wbić Immortala w tym challenge'u. Na pewno całe wyzwanie powtórzymy jakoś, może w następnym sezonie, może gdzieś na wakacje, jak się już trochę podszkolimy, bo nie ukrywam, że już jak byliśmy na tym D3 i graliśmy na Immortale 1 czy tam Immortale 2, to już trochę skilla zabrakło, żeby parę tych gierek pod rząd wygrać, bo już graliśmy na swoim poziomie, no i tam dość ciężko było. Niektóre gry wygrywaliśmy, niektóre przegrywaliśmy, wiadomo, czasem dostaliśmy też Jakiegoś trolla czy awka, ale no również przeciwnicy często mieli takie osoby w drużynie, więc dość duża loteria, no ale skilla nam trochę jednak zabrakło, trochę się podszkolimy i z tym challenge'em na pewno wrócimy w podobnej formie wkrótce. Dzięki bardzo za oglądanie, dzięki wielkie za wsparcie, no i co? Do zobaczenia w następnych filmach. Następny film pewnie we wtorek, omówienie nowych patch notesów, no i następny agent, nowy agent Chamber zmierza do nas na serwer już w środę, więc w środę, od środy i dalej możecie się spodziewać masy filmów na temat Chambera. Dzięki wielkie za oglądanie i siema. A, streamy, poniedziałek, piątek, godzina 16, link w przypiętym komentarzu. Cześć!